Akcja, ujęcie 550.
A co się będzie działo? W Amsterdamie? Jak to 5 godzin? To my jeszcze z Pekinu lecimy do Chengdu? Jak to? A to nie jest... Nie no. Nie ma żadnego...
Chłopaki właśnie dowiadują się, jak będą lecieli na światowe finały, a ze mną jest TaZ, z którym postaram się zrobić jakiś wywiad. Tam siedzi reżyser Luke, pokaż się chłopakom.
Akcja.
Odejdź stąd już, odejdź.
Możesz powiedzieć, już uciekłeś, dobra. Słuchaj, to przejdźmy od stroju do wylotu. Jak ci się podoba twój narodowy strój?
Nie, no moim zdaniem jest fajne, tak? Na pewno jest fajna inicjatywa, coś nowego. Tego nie mieliśmy wcześniej na wcześniejszych edycjach. Przynajmniej takich kompletnych strojów fajnych. Dresy są takie, no śmieszne, tak, ale chyba też trzeba mieć jakiś dystans do siebie, no i ogólnie z dobrym humorem polecimy, tak, no fajne są bluzy, fajne są koszulki, więc naprawdę strój jest okej.
Jeden z zawodników nazwał te spodnie spodniami świętego Mikołaja.
Ej, no ale najważniejsze jest to, żeby były wygodne, tak, w końcu gramy w gry komputerowe, a nie idziemy na pokaz mody.
Dobra, słuchaj, od treningów, jak to wszystko wyglądało? Bo z tego co wiem, od godziny 16 katowaliście do 24 bodajże. Na czym polegały wasze te treningi? Jak skupialiście się na tym wszystkim? Oglądaliście demka, czy nie wiem, spotkania tylko PCW?
No słuchaj, przede wszystkim po tym, jak zagraliśmy w Dubaju, tak, czyli ewidentnie czwarte miejsce to nie jest to, w co celowaliśmy, w co celujemy. Stwierdziliśmy, że potrzebujemy odrobinę więcej czasu poświęcić na stronę taktyczną i stąd też nasze treningi zaczynały się od godziny 16, tak? Czyli poświęcaliśmy na treningi taktyczne około 2 godzin i staraliśmy się poprawić wszystkie jakieś błędy, dodać jakieś ciekawe taktyki, których nam brakowało. No i poprawić oczywiście te mapy, na których mieliśmy najwięcej problemów, czyli Dust 2 i Inferno, tak?
Kuben nadal prowadzi, czy zabrałeś pałeczkę i to ty prowadzisz?
Cały czas Kuba dowodzi.
Słuchaj, bo tuż przed wylotem mieliście jeszcze spotkanie przeciwko zawodnikom Meteor Makers. Wygraliście je, no i to dość w dobrym stylu. Czy to jest jakiś taki sygnał, że na WCG pokażecie się naprawdę z bardzo dobrej strony i zajmiecie pierwsze miejsce?
Wiesz, trzeba mieć trochę dystansu do tego, że to w końcu był mecz na internecie. Ta drużyna prawdopodobnie dużo nie trenowała, bo nie miała do czego. No ale mimo wszystko jakiś poziom prezentowali, tak, i wygrana z kimś to, że tak powiem, wytarł tobą podłogę na ostatnim turnieju, na pewno dodaje nam pewności siebie, no i jedziemy w pozytywnych nastrojach, tak, na pewno lepiej jest wygrać taki mecz i być już pewnym, prawie pewnym awansu na finały się globalne w przyszłym roku, niż przegrać, tak, i jechać na WCG.
Grupę nie macie jakąś rewelacyjnie ciężką, jesteście typowani, że wyjdziecie na pierwszym miejscu. Fąfny pokusił się o nam jakąś rozpiskę i że traficie na MTW bodajże. Jeżeli tak będzie, wygracie, przegracie?
No nie wiem.
No jak czujesz? No, na pewno graliście z tymi zawodnikami PCW, więc
No. Takie przepowiednie przyszłości to trochę są nie do mnie, tak? To może do jakiejś wróżki pójść albo do kogoś innego. Ja tylko mogę powiedzieć, że no, czujemy się dobrze przygotowani, no ale to już ostatnio mówiłem cały czas i jakoś nie wychodziło. No zobaczymy, dużo zależy od dnia, dużo zależy od szczęścia, tak? Zobaczymy, czy naprawdę trafimy na MTW, czy oni może wyjdą na drugim miejscu. To jest wszystko jedna wielka niewiadoma. No i tyle, no zobaczymy na miejscu. Przygotowywaliśmy się ile mogliśmy, zwiększyliśmy nawet tą dawkę przygotowań, tak, więc oczekujemy jakiegoś dobrego rezultatu, tak.
tuż przed finałami tutaj światowymi straciliście swoją organizację. Dość smutna wiadomość dla wszystkich. Jesteście bez domu, jak to wszyscy to nazywają. Czy dostaliście jakieś propozycje? Bo nie wiem, dla mnie uważam, że dostaliście, patrząc po twoim ostatnim wywiadzie, że tu planujecie jakiś wylot, tu ten, tu tamten. Czy są jakieś propozycje, czy nie ma ich totalnie?
Nie no, na szczęście jakieś są, tak, propozycje jakieś są, jakieś rozmowy są prowadzone. No ale przed WCG uznaliśmy, że nie będziemy wchodzili do żadnej organizacji, nie będziemy sobie zawracali głowy tymi sprawami. Spokojnie jedziemy na WCG pod swoją własną roboczą nazwą i tyle, nie przejmujemy się na razie tymi organizacjami. Może po WCG, może uda nam się jakoś dobrze zaprezentować, tak, i jeszcze te rozmowy będą ciekawsze.
Ale jest tam organizacja jakaś, że naprawdę jak dojdziecie, to możecie być spokojni o to, że no uff, nareszcie będziemy mieli spokój i możemy skupić się tylko na treningach.
Myślę, że tak. Myślę, że od przyszłego roku może coś ciekawego się pojawić już takiego stabilnego dla nas, a obecnie to jeszcze nie ma żadnych takich propozycji, które by nam dały to odczucie, że już mamy spokój. Ale to jesteśmy przyzwyczajeni do tego, wiesz, no mimo wszystko od 10 miesięcy raz jesteśmy w organizacji, która nam nie płaci, raz jesteśmy bez organizacji, więc to dużej różnicy nam już nie robi, tak? Czy to będzie miesiąc dłużej, czy 2 miesiące, więc ogólnie mamy czas, szukamy czegoś dobrego i jak przyjdzie odpowiednia pora, będziemy czuli, że to jest miejsce, do którego chcemy dojść, to jest organizacja, którą chcemy wesprzeć naszymi umiejętnościami, no to tak zrobimy.
Myślicie nad dojściem do polskiej organizacji, czy totalnie to odpada?
Jeżeli pojawiłaby się taka ciekawa oferta, to na pewno byśmy to przemyśleli, wiesz? To jest zawsze mimo wszystko fajniej reprezentować swój własny kraj, tak, czyli swoją rodzimą organizację, niż właśnie być w organizacji duńskiej czy niemieckiej. No bo wiesz, no przede wszystkim w Polsce też, jak masz większą pewność, że tutaj cię mniej osób oszuka, jest mniejsze prawdopodobieństwo, że ktoś cię oszuka, mimo wszystko jesteś z tego samego kraju. No i to też byłby spory wstyd.
Ciekawa. Co rozumiesz pod słowem ciekawa? Co powinni wam zaoferować?
A to my teraz negocjujemy coś? Nie, no słuchaj, no nie będę ci tutaj mówił, co trzeba nam zaproponować. No wydaje mi się, że jesteśmy drużyną, która prezentuje stały, stabilny i wysoki poziom, tak? No i oczekujemy przede wszystkim gwarancji wyjazdów na zagraniczny turniej. Oczekujemy też jakiegoś wynagrodzenia, dzięki któremu możemy się skupić na tym, co robimy, bo mimo wszystko to nie jest tak, że my gramy w gry komputerowe i koniec, tylko jeszcze każdy z nas uczy się, tak, studiuje i do tego ma inne zajęcia, na które też potrzebujemy jakichś środków, tak, więc nie możemy grać za darmo, czy nie możemy grać też, no po prostu, no jeżeli nie będzie żadnych ciekawych propozycji, to nie wiadomo, jak wygląda nasza przyszłość.
Słuchaj, bo ja na przykład zauważyłem tak, że jeżeli wy nie mieliście tej organizacji, to bardziej skupiliście się na grze, mieliście tą większą motywację, no bo trzeba pozyskać tą organizację. Czy tak jest faktycznie, czy po prostu to jest tylko takie moje osobiste odczucie?
Wątpię, żebyśmy mieli większą, że tak powiem, motywację, jak mamy... Dobra. Tutaj ewidentnie zamieszanie jest dookoła, troszkę się rozproszyłem. No, w każdym razie wracając do twojego pytania, no to nie jest, nasza motywacja się nie różni od tego, czy mam organizację, czy nie mam organizacji, tylko od tego, jaki to jest turniej, tak, i na przykład jakie jest wynagrodzenie, jakie są drużyny. To są rzeczy, które tak naprawdę napędzają naszą motywację, no bo moment, kiedy mamy trenować turniej, na którym jest na przykład tylko Fnatic, no to okej, no jesteśmy zmotywowani, żeby wygrać, no ale to nie jest mimo wszystko turniej z samymi światowymi imionami, tak, albo to nie jest turniej światowej renomy, tak. Natomiast WCG to jest akurat turniej, no, który jest jeden w roku, jeden niepowtarzalny, no i no do tego turnieju po prostu nie można podejść lekko, tak, trzeba się do niego przyłożyć, no bo później wróciłbyś z tego turnieju z takim kacem moralnym, że mogłeś jeszcze dać więcej z siebie, a teraz jedziemy po prostu z takim przekonaniem, że no my naprawdę poświęciliśmy bardzo dużo czasu na te przygotowania i też zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Jak samopoczucie przed wylotem, jak typowania? Czy będziecie na podium, czy nie chcesz totalnie o tym rozmawiać?
To dużo zależy od tego, no przede wszystkim humory są dobre, tak, nastawienie jest pozytywne, no ale nie chcę też mówić, czy będziemy top 3, czy nie. No wydaje mi się, że powinniśmy to zająć miejsce właśnie w tej trójce najlepszej. Ale to wszystko też zależy od tego, jaka będzie drabinka, tak? Bo przecież możemy, to jest WCG, czyli możemy dostać na przykład ćwierćfinale, tak jak mówiłeś, MTW, tak? Czyli mamy już tu pierwszy mecz z ciężką drużyną, no dla nich to jest tak z tej samej perspektywy oni na to patrzą, tak? Następny mecz na przykład możemy mieć już w półfinale z Fnatic, tak? No i już w tym momencie mamy dwa ciężkie mecze, które decydują nam o wszystkim, a to nie jest tak, że zagrasz jeden ciężki mecz i możesz od razu zagrać następny, bo mimo wszystko przychodzi to zmęczenie. Jesteś też zmęczony każdym meczem, każdą rozgrywką, no i każda runda w jakiś sposób wyczerpuje cię.
Dobra, ja życzę wam powodzenia i mam nadzieję, że zajmiecie to pierwsze miejsce.
Super.
Znajdziecie organizację, która da wam spokój psychiczny. Był ze mną Wiktor TaZ Wojtas, który będzie reprezentował Polskę.
Cybersport.